Ja nie wiem, czy ja opowiadałam i czy ktoś opowiadał, jak do nas przyjechał minister Motyka. To był sześćdziesiąty ósmy, taki słynna Motyka, bo on minister kultury i sztuki, on był strasznie długo, wy jesteście za młodzi, to wy nie znacie takich rzeczy. On był bardzo długo ministrem i przyjechał tutaj w Legnicy na, w odwiedziny naszego miasta. No i chór Madrygał yy, witał go w tym sensie, że on został u nas na koncercie. Nie wiem, no tam przyszli wszyscy partyjniaki i prezydent miasta i Henio na, tą, na ten koncert przygotował Si Grand Pitié, chroniczny brak pieniędzy. I on robił do tego komentarz, do tego i wcale się nie bał tego, że nie mamy pieniędzy i że ta piosenka jest dedykowana dla ministra i że jest to chroniczny brak pieniędzy i myśmy to zaśpiewali. I wszystkim się to strasznie podobało. On wiedział, że tutaj była biblioteka Rudolfiny.
Tak.
Jak w, z, z wojny tej wrócił tu do Legnicy. I on chodził po jakichś strychach, on zbierał y, starocie, bo ponieważ znał języki niemiecki i łacinę, y, to on mógł y, nagromadzić tych książek y, w różnych językach i sobie tłumaczyć. I on, y, z tego co wiem, to miał w domu kilkanaście tych starych książek, no ale to zginęło gdzieś.
Mhm.
No był bardzo inteligentny, więc miał wybitne poczucie humoru. I strasznie nie lubił głupoty, którą był często otoczony.
Mhm.
I kpił sobie z niej. Henio uwielbiał jazz i robił różnego rodzaju parafrazy na piano. I on jak grał na swoim pianinie, to odchodząc od y, muzyki, y, którą uwielbiał, to grał jazz. On był bardzo uważny na nas w trakcie dyrygowania.
Mhm.
I on zobaczył, że ja się zrobiłam biała.
Biała.
I ja jeszcze nie zdążyłam upaść, to w Niemczech było.
A on już wiedział.
A on już przerwał i kazał mnie wyprowadzić. A przecież cały chór stał przed nim i coś tam machał rączkami, także że to zauważył, to ja byłam zdumiona. Jedziemy do Drezna. U nas wiadomo, jakie drogi były, a tam droga płaściusieńka. I Henio mówi, robimy olimpiadę. W autobusie.
Tak.
Biegi na sto yy, przez płotki. Nie pamiętam jeszcze, były różne konkurencje. W każdym bądź razie i biegło się, a ja robiłam mostki. To kto by też pomyślał, że na setce przy kierownicy bziach mostek wstawałam. A teraz mam kręgosłup taki, że nie mogę chodzić. Także była akrobatyka też.
I on wymyślał nam takie różne rzeczy. Ja mu przynosiłam kwiatki, na przykład teraz jak jest wiosna, yy, bo myśmy pracowali w tym samym pokoju, yy, on był moim szefem, a ja byłam jego personelem.
Tak.
Ale ja uwielbiałam mu przynosić kwiatki, bo on kochał y, przyrodę. Y, przez cmentarz, ja też o tym opowiadałam, chodził y, do pracy przez cmentarz, bo mieszkał na Kazimierza Wielkiego i był zachwycony zawsze y, każdym drzewem, każdym listkiem nowym. Wszystko wiedział, co tam na tym cmentarzu, chyba znał wszystkie ptaszki, bo też o tym opowiadał. I, i te kwiatki moje się wzięły, gdzie ja bym mężczyźnie kwiatki dawała w ten czas. A, a dla niego przynosiłam i sprawiało mi to ogromną radość i widziałam, jak on się strasznie cieszy i stawiał te kwiatki sobie na biurku. I nie to, że były to, że to było komentowane później i, i tak dalej. Nie, to było takie naturalne.
Naturalne.
On mi powiedział, że nie wolno mi wyjść za mąż, a jak w ogóle to ja sobie wymyślę, to, że ja będę chciała wyjść za mąż, to ten facet ma przyjść do niego i się jego pytać, czy ja mogę wyjść za mąż.
A tak, y,
Ja go lubiłam tak jak ojca, jak jakiegoś przyjaciela najbliższego, jak komuś, kto można wszystko mu zaufać, wszystko mu powiedzieć. I nie wyobrażałam sobie, żeby jego nie było. Ogromna osobowość. Niesamowita osobowość i jakiś taki, tak jak duch legnickiego rynku, coś w nim takiego było, geniusz.